dwudziestego czwartego lutego świat stanął w obliczu brutalnej agresji Federacji Rosyjskiej na terytorium Ukrainy. Ten lęk stał się udziałem społeczności międzynarodowej, ale jednocześnie, tak jak zmobilizował całą społeczność międzynarodową, tak zmobilizował naszą społeczność uniwersytetu. Podjęliśmy działania dotyczące wsparcia socjalnego, prawnego, psychologicznego studentów z Ukrainy, uchodźców oraz studentów, którzy studiują w naszym uniwersytecie. Były to i są nadal zbiórki rzeczowe Parlamentu Studenckiego, kół naukowych, porady prawne, wsparcie tłumaczeniowe. Uczymy nieodpłatnie języka polskiego sto czterdzieści osób z Ukrainy. Podjęliśmy także decyzję w związku z kryzysem migracyjnym, który ma miejsce. Udostępniliśmy nieopłatnie jeden z domów studenta na schronienie dla Ukraińców, kobiet, dzieci i osób niepełnosprawnych. Minister edukacji przyznał Uniwersytetowi Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach zwiększenie subwencji inwestycyjnej w wysokości ponad dziesięć milionów złotych. Ja panu ministrowi dziękowałem liście, ja prosiłem pana dyrektora o ponowne przekazanie podziękowań naszego, naszego środowiska. To wsparcie zapewni nam stworzenie warunków umożliwiającym kształcenie studentom na najwyższym poziomie i prowadzenie badań naukowych. Niezmiernie otrzymujemy i jesteśmy bardzo wdzięczni wsparcie od władz samorządowych regionu, zarówno miasta, powiatu, jak i województwa. Motywuje nas to i wspiera nasze ambitne cele. W ramach tych przedsięwzięć inwestycyjnych podam pewne egzemplifikacje. Mianowicie rozpoczę-, rozpoczęliśmy budowę pracowni anatomii prawidłowej, laboratorium biologii molekularnej i genetyki, rozbudowę Centrum Symulacji Medycznych. Łącznie nasze inwestycje, ten duży plac budowy, który jest w uniwersytecie, wynosi koszty tej inwestycji około dwudziestu milionów. Pragnę Państwa zapewnić, że z pewnymi emocjami, ale jednocześnie z dużą dozą optymizmu chcę powiedzieć, że konsekwencje, konsekwentnie stawiamy kroki, które, mam nadzieję, przybliżą nas do strategicznego celu, jakim jest utworzenie w uniwersytetu kierunku lekarskiego.